Cześć! Dzisiaj powiemy sobie o rzeczach, które dla mnie jako osoby początkującej, gdy, gdy rozpoczynałem przygodę z siłownią, były nieoczywiste, których po prostu nie wiedziałem. Poruszymy ten temat dlatego, żeby osoby takie może jak ty, które dopiero zaczynają swoją przygodę z aktywnością fizyczną z siłownią, miały tak naprawdę lepszy start i nie popełniały moich błędów z samego początku. Zapraszam na filmik. Pierwszą rzeczą, o jakiej nie zdawałem sobie sprawy w czasie mm, rozpoczęcia przygody z siłownią, to przede wszystkim to, że nie zdawałem sobie sprawy, jak ważna jest dieta. Jeżeli, jak zacząłem chodzić na siłownię, miałem bardziej sylwetkę typu skinny fat i chciałem jednak troszeczkę zrzucić. No wiadomo, oczywiście z napompowaniem klaty bicka, bo takie były priorytety wtedy na e, wieku tam osiemnastu czy dziewiętnastu lat, jak zaczynałem. No jednak nie zdawałem sobie z tego sprawy, jak, jak ważna jest dieta. Nie wiedziałem, myślałem, że jem dużo, że jem odpowiednio, a jednak no, wtedy w rozmowie z trenerem personalnym, no to e, wiedziałem, że, że tak nie jest. I wiadomo, ciężko było się ku temu przestawić, nie miałem też odpowiedniej wiedzy, żeby e, zmienić to odżywianie e, i no, te początkowe treningi nie przynosiły takiego efektu. Oczywiście byłem silniejszy, coraz silniejszy, ta sylwetka delikatnie się zmieniała, ale cały czas delikatnie, dopóki nie zorientowałem się, jak ważna jest dieta, jak ważne jest odżywianie. Dobra. Kolejną z rzeczy, których nie wiedziałem, to przede wszystkim mm, to, że aktywność fizyczna ogółem jest równie ważna co, co trening, a nawet bym czasami powiedział, że przy odchudzaniu jest ważniejsza. Chodzi o to, że po prostu trening zagwarantuje nam w ciągu e, dnia, powiedzmy w ciągu dnia trzysta czterysta kalorii, jeżeli jest to trening na przykład cardio, oczywiście więcej. Jednak z aktywnością fizyczną, która towarzyszy nam przez cały dzień, Wyższą aktywnością fizyczną, taką spontaniczną aktywnością, jesteśmy w stanie wygenerować więcej deficytu kalorycznego względem treningu. I uważam, że jest to klucz w dniach treningowych i w dniach nietreningowych do skutecznego odchudzania. Kolejną ważną rzeczą jest to, że chudniemy od deficytu kalorycznego, a nie jak pierwotnie ja też myślałem od aktywności czy od suplementów, czy jakby wizualizowałem sobie to, że trening zrobi samą robotę, sama aktywność robi robotę, a nie zwracamy uwagi na odżywianie. I to jest bardzo częsty błąd, gdzie pomijamy to wszystko, zapominamy o deficycie kalorycznym, więc to jest jedno z, też z kluczowych elementów. A propos samego deficytu kalorycznego i jakim jest ona fundamentem odchudzania, opisuję w moim darmowym e-booku, którego możesz pobrać z mojej strony, Fundamenty skutecznego odchudzania. Jeżeli wejdziesz na stronę główną, poniżej znajdziesz guzik do zapisania się do newslettera i po tym, jak zapiszesz się, dostaniesz e-book na maila. Polecam zapoznać się z tematem. Kolejną ważną rzeczą jest przede wszystkim systematyczność. Jak zaczynałem, myślałem, że to, że pójdę dwa razy na siłownię, no to to coś tak naprawdę zmieni. Do tych chodu dochodził raz na jakiś czas, gra w piłkę, no ale tak naprawdę ta sylwetka się nie zmieniała. Już abstrahując od problemu, jaki miałem z odżywianiem na samym początku, czyli a tak, tak naprawdę mm, z brakiem jakby zoptymalizowania tego odżywiania, bo wtedy myślę, że większość młodych osób w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat, które jeszcze mieszka z rodzicami, raczej nie gotuje samemu, tylko polega na, na rodzicach. E, także zostawiam ten temat, chodzi o samą aktywność. Jeżeli chodziłem dwa razy w tygodniu na siłownię, dodatkowo coś tam pochodziłem sobie na piłkę raz w tygodniu pograć, no to tej aktywności było mało. Gdy już więcej zacząłem ćwiczyć trzy razy w tygodniu, ta sylwetka zaczęła się zdecydowanie zmieniać. Do tego dochodziło więcej aktywności takiej spontanicznej, tak o której mówiłem wcześniej, czyli spacerów, rowerów i ta sylwetka faktycznie zaczęła reagować. Aktualnie ćwiczę znacznie więcej, nawet cztery pięć razy w tygodniu, tylko wiem, jak to robić, tak? Dodatkowo staram się być aktywny, jeżdżę na rowerze do pracy, biegam raz, raz lub dwa razy w tygodniu, także ta aktywność jest ogromną podstawą zmiany mojej sylwetki. Kolejnym elementem, o którym trzeba sobie powiedzieć, to stopniowanie wysiłku fizycznego. E, jako osiemnasto-dziewiętnastolatek, gdy zacząłem chodzić na siłownię, no to zazwyczaj wykonywałem ćwiczenia na klatę, na biceps, później mieszałem to z bieżnią, później dochodziło jakieś wypychanie nóg na suwnicy, był wielki miszmasz. Nie miałem pojęcia, jak to wszystko kontrolować. Dlatego też bardzo ważne jest to, żebyś zaczynał, zaczynała ćwiczenia od największych partii mięśniowych, takie jak nogi, następnie plecy, klatka. Tu już można sobie rozdzielić, ale bez większego, bez większego rozdrabniania się, po prostu zaczynamy od największych partii mięśniowych, później przechodzimy do mniejszych partii, takich jak biceps, barki czy, czy, czy triceps, czy przechodzimy do izolacji. Na początek ćwiczenia wielostawowe i najwię-, największe partie mięśniowe. No i najważniejsze, że partie mięśniowe, no to jedna sprawa, a drugą sprawą jest to, że zaczynamy od najcięższych ćwiczeń, oczywiście poprzedzonych rozgrzewką, czyli podnosimy temperaturę organizmu, następnie później przechodzimy do głównych ćwiczeń, tych najcięższych i później ta intensywność treningu będzie, będzie spadać.
Jeżeli chodzi o suplementy, jest to tak mało istotna rzecz w porównaniu do odżywiania, że na tym, że jednak przy wyborze jednego z dwóch skupiłbym się jednak na odżywianiu. Ja jako młodą osobę e, wtedy bardzo interesowały suplementy, e, jakoś nawet motywowały mnie do tego treningu, czyli zakup multum całego kartona suplementów i później cały ten proces dobierania tych suplementów do aktywności, do treningu. To było coś, co mnie troszeczkę napędzało, ale z perspektywy czasu wiem, że to miało naprawdę marginalny wpływ na to, jak wtedy trenowałem, jak to wszystko zaowocowało. Wtedy dieta kulała, były suplementy, teraz jednak skupiam się bardziej na diecie, a suplementy są naprawdę dodatkową, e, są naprawdę dodatkiem. E, z suplementów naprawdę to, co powinniśmy brać, no to tak naprawdę witaminy e, D trzy, K, omega trzy, jeżeli nie jemy ryb. E, no i tak naprawdę to wszystko, co trzeba byłoby brać, a reszta to są po prostu dodatki, tak jak kreatyna, czy suplementy w postaci odżywki białkowej, węglowodanów. To wszystko to jest dodatek w zależności od diety, jaką stosujemy. Kolejną istotną rzeczą jest to, że tak naprawdę przez na siłownię boimy się ludzi. Ale to jest sytuacja niepotrzebna, bo ludzie nie są tacy straszni, jak może się wydawać, wszyscy są w miarę sympatyczni. Można mieć dobre relacje prawie z każdym na siłowni. Z tym, że po prostu trzeba ze sobą rozmawiać. Nie ma problemu, według mnie, jeżeli ktoś koczuje na maszynie, czego ja za bardzo nie lubię, podejść po prostu i zapytać się, sorry, mogę się dołączyć, mogę zrobić jedną, dwie serie. Nie bójmy się ludzi, podejdźmy do nich, porozmawiajmy. A też siłownia to miejsce, w którym wiążą się jakieś znajomości. Wiele ludzi spędza tutaj po prostu swój wolny czas. Tak jak mam nadzieję i ty, w produktywny sposób wykorzystuje ten, ten czas dla poprawy zdrowia, jakości życia. Więc mam nadzieję, że tak samo dobrze się na, na niej odnajdziesz i będziesz się czuć bardzo dobrze. Tylko nie bój się rozmawiać z ludźmi.
Zaczynałem ćwiczyć na siłowni, moim jednym z wielkich problemów było to, że po prostu też nie pytałem doświadczone, doświadczonych osób. Także moją propozycją dla Ciebie jest to, żebyś pytał trenerów, którzy są na siłowni. Każda siłownia ma trenera floorowego, który ma obowiązek pomagać osobom na siłowni. Także myślę, że takie drobne porady czy jakieś problemy techniczne, to taki trener pomoże Tobie nieodpłatnie, jeżeli to oczywiście jest w granicach rozsądku. Planu treningowego pewnie Tobie nie ułożę za, za free, chociaż możesz spróbować i tak. Kolejnym błędem, jaki popełniałem i to tak dosyć nawet niedawno, było to, że po prostu zaniedbywałem rozciąganie albo w ogóle go nie robiłem. Przez okres pierwszych kilku lat tak naprawdę ten, ten stretching był na tyle minimalny, że no dobra, po prostu go nie było, tak? I przez to miałem duże ograniczenia e, mobilnościowe w stawach, ten przysiad nie był tak dobry, jak mógłby być. Mobilność była naprawdę bardzo, bardzo kiepska, e, co się objawiło dopiero później, po, po kilku latach i do wyprowadzenia tego do stanu takiego dosyć, powiedzmy, akceptowalnego e, trwał też e, stosunkowo długo. Dlatego e, profilaktycznie zalecałbym jednak rozciąganie. Ostatnią rzeczą, jaka przychodzi mi do głowy, która, e, którą często też widzę u osób początkujących, to nadmierne kombinatorstwo i tak samo też było w moim przypadku. E, po prostu na początku warto jest przejść do samych podstaw, nauczyć się podstaw i dopiero później kombinować z jakimiś wymyślnymi ćwiczeniami. Bo często było u mnie też tak, że e, robiąc jakieś ćwiczenia myślałem, że ja umiem, tak naprawdę nie umiałem. Bardzo szybko je porzucałem, przechodziłem do innego wymyślnego ćwiczenia, które widziałem w YouTubie, e, z jakiegoś zmyślonego planu, które tak naprawdę nie miało przełożenia, było ćwiczeniem, można powiedzieć, że troszeczkę e, niebezpiecznym przy moim, e, przy tym, jak znałem swoje ciało i jak potrafiłem e, nim, nim operować. Także e, polecałbym wrócić jednak do podstaw i zacząć od podstawowych ruchów, podstawowych ćwiczeń, które warto, warto znać i opanować do perfekcji. To było dziesięć rzeczy, których nie wiedziałem lub z którymi miałem problemy w czasie rozpoczęcia mojej przygody z siłownią, z aktywnością fizyczną. Mam nadzieję, że ten filmik Tobie troszeczkę pomoże i nie będziesz borykał się z takimi problemami, jak ja, gdy zaczynałem. Dzięki, cześć.